Dobra, już ready jesteście? Macie wszystko?
No ja tak, ja czekam.
Tak, tak.
No ja, ja wymyślę zaraz Pokemona.
Tylko żeby się nie powtórzyło.
Dobrze.
No raczej jest taka pula, że nie sądzę, żeby się powtórzyło.
Pula daje pula.
A żebym się kurwa nie zdziwił. Dobra, startuję.
<laughs>
Dobra, na to nie wpadniesz raczej.
No.
Pierwsza runda. Kto dał to samo co ja? Aha, kto dał to samo co ja? Resetujemy.
O nie. <laughs> Też go miałam dać.
Serio?
<laughs> Znaczy, nie wiem, czy to ten jest akurat.
Co daliście?
Ja Weepinbella, a ktoś dał Bellsprouta.
To... A to ja dałem Bellsprouta.
No dobra, jeszcze raz od początku.
Wy, wy możecie zostawić. No ja bym zostawił Weepinbella, a jak Maciek już ma nowego, no to...
Ja zmieniłem, ja zmieniłem.
Okej. I zaczyna się zabawa.
Ale jakby rysujemy tak, jak uważamy, bez, bez tych, nie, że jakąś głowę.
No rysujesz co chcesz, byleby połączyć, byleby połączyć tak jak wiesz, tak jak uważasz za, za słuszne.
Dobra.
<laughs> Jakie gówno.
<laughs> Podsumował. Oho. Ale to będzie kał.
Skończyłam swoje <clears throat> dzieło.
Ja też. Ale kał to będzie.
<laughs>
Nie mogę się doczekać.
Oj, będzie, będzie. Dobra, gotowe. O matko.
O kurde.
O Boże, kto to wybrał?
Ej, Wooper i do duo to jest do duper.
O matko jedy.
<laughs>
Do duper. Trze- Trzeba je nazwać wszystkie po kolei.
O man.
Trzeba im dać nazwy.
No, trzeba, teraz piszemy nazwę następnym razem, obok, obok tego, żeby, wiesz, na przykład Squirtle i Nidoqueen będzie Squirt Queen.
Do, od następ-, no, od następnej gry można nazwy pisać.
Rozumiesz, o co chodzi? Albo na przykład był Hitmonlee, Hitmonlee i Stantler to był Hit.
Tak, rozumiem, Maćku, rozumiem.
Ej!
Co ty mówisz?
No nie można tak mówić? Co to jest?
Nie wolno.
Jezu, wy się czepiacie.
I'm sorry, Twitch administration, please don't ban me.
Normalnie tak jakbyście streama mieli, się czepiacie.
<laughs> Actually.
<laughs> Nie wiedziałem szczerze.
<laughs>
O Boże, to będzie tak tragiczne.
Zacznijmy karnawał śmiechu.
O Jezu.
<laughs>
Slowpoke.
Oko poke.
To jest z, z Wooperem?
Mhm.
<laughs> O, ale furas.
To fajne. Jak Zigzagoon wygląda.
Dudło.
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 Pudło.
Dudło.
Dudło.
Na to czekałem, fajne.
O.
Fajne, no ciekawe.
<laughs>
<laughs>
Wooper?
Woper?
Jak waper prawie.
Ej, to fajne.
O!
Wyjebane.
O nie, ty zobaczysz moje.
O.
To widzę, że po podobnie pomyśleliśmy, ale to wygląda trochę lepiej.
No.
Ej, ja mam podobne, Piotrek.
To fajne.
Ja mam twój podobne.
Nie.
Bellsprout.
Ciekawe.
<laughs>
Wygląda jak mój zakup ostatni na eBayu.
O, ty mówisz. Dobra, next.
No jestem, no.
Jest. Piatek smok.
No ja.
Wiesz, wiesz co my robimy, czy nie?
E, robicie jakieś te hybrydy, tak? Dobrze mi to Radek wysyłał?
A. Mm.
Ta, ta. Ty, ja mam pomysł niekonwencjonalny.
Tutaj mam napisać je, imię
Tak.
Tak, swojego Pokemona.
teraz?
Swojego Pokemona.
Ty, no ja mam, <laughs> ja mam najprostsze połączenie w tym momencie, jakie jest możliwe w ogóle, bo wygrałem, wybrałem takiego ziutka. Ja już mogę powiedzieć, że skończyłem. Dobra, może jakoś go się uda przyozdobić. Znaczy nie, nie uda się, no. Niekonwencjonalny pomysł, który kończy się tym, że wszystko wygląda tak samo.
Puszczę sobie Dawida Jaspera Zwariowaną noc w tle i będzie mi się tak dobrze rysowało. No jeszcze oczywiście Luxonus for Fun Hardstyle.
O kurde, ale ktoś wybrał Pokemonka fajnego.
Wakacyjny miks do schładzania się zimnym piwkiem gnijąc w piwnicy.
Bardzo dobry, polecam.
<laughs>
<laughs>
dziesięć na dziesięć. <laughs> Polecam.
Najlepszy jest inny, ale nie mogę powiedzieć, ponieważ jest stream. Mogę napisać.
A, ja, wie, ja wiem jaki.
No, to wiem, który. <laughs>
On jest najlepszy.
Zrobione. O kurde, ale ktoś napisał. Matko, jak to teraz połączyć? Ty mi logo Jetixa zaraz z tego wyjdzie, nie?
Ej, ja też robię logo Jetixa.
Ej, dobra, to jest... Boże, po co ja to wybrałem? Nie, nie, dobra, gotowe. Dobra. Dobra, ode mnie poleci taki kał, nie?
No i co? <laughs> No to jedziemy.
No to jazda.
Koffing.
Kurwa, wcześniej napisałem nazwę w jednym.
Ja też.
Koeficjent.
Aha. A, bo to jest ten unknown.
No, to jest ten unknown, nie? Ja pomyślałem o tym, o kurde, ty, to takie, takie niekonwencjonalne i później patrzę, o Chrystusie, jak to rysować.
Zjebałeś trochę.
Seedot.
Ja tu nazwy nie napisałem.
Among Us Sus.
Chłopco jest mocno zbombiony.
Nice.
Ja nie miałem Umbreona.
Piotrek dał Eevee.
Nie, to nie jest
Źle na...
A.
Eevee, to jest Kora.
Co?
Tak pisało, to jest Kora.
Jaka kora?
No Kora, tak pisze. Nie wiem, <laughs> wpisałem sobie w ty.
Magnemite.
Magnemite. No to pyk.
Się kurde
Uno mi te.
Okej.
popisałeś, Piotrusiu?
No słuchaj, a jak ja mam ci Unknowna połączyć z czymś?
No to trzeba było coś lepszego wybrać.
No, wiesz, czy tam było Koffing Nemite?
Unowne.
Tak.
Ta. I co? <laughs>
Geniusz.
Piatek, ty jesteś...
Ty jesteś upo.
Jesteś troszeczkę tego.
Czemu?
Miałeś łączyć Pokemona, którego nam napisałeś, z tym, którego dostałeś.
Czemu?
A napisałeś nam
No i żeś napis...
Aha!
Eevee.
Aha, okej. Myślałem, że mam...
Wszystko łączysz z tym swoim.
Myślałem, że miałem na każdą inne wymyślać. <laughs>
Nie.
Ewe.
Ewe.
Ale...
Dobra, to już będę wiedział, dobra, okej.
<laughs> Z dupy ogień.
<laughs>
<laughs> No co?
I to fajne.
Unu.
<laughs> To fajne. <laughs> Nie, no zajebiście, Piotrek, że...
Hugo Copter.
Znaczy Piotrek, że ty ten zasad. Nie ten.
Mm.
No, skąd mam znać zasady, powiedz mi.
Zostały przedstawione.
Może z tego, jak ci tłumaczyliśmy zasady? Ale wam pierdolne kurwala, jak zobaczycie, co to jest, to powiecie, o nie, jak to narysować.
Może weź coś.
Ale proszę wybrać sprite'a z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego.
Aha, to dobrze, tak, no.
Teraz wam pokażę.
Ty weź tam Sudowoodo wybierz może lepiej.
A jesteś kurwą.
O, dobra.
Musiał ci pies podpowiedzieć.
No to piszemy te nazwy, czy nie?
Tak, tak.
Możemy. Ja bym pisał, ja bym pisał.
Jak nie zapomnisz.
Dobra, też mam gotowe. Dobra. No w sumie jeszcze tu to rysuję. O Jezu, trzeba je podpisywać. Poprzedniego nie podpisałem.
Ja też nie.
Dobra. Jak to mówi Maciek, sperma jak łaciate.
He.
Tak mówi.
Taka piosenka była.
<laughs> Co?
<laughs>
Ogólnie podziwiam jedną osobę, albo inaczej, podziwiam osobę, która wzięła sobie dużą modliszkę do rysowania za każdym razem.
No.
O Jezu. No już wie, wiemy chyba kto w sumie. Tak, tak mógłbym rzec.
Ja raz to rysowałem i myślałem, że kropnę kogoś, kurwa.
Ja właśnie rysuję i mam takie... Mamy masochistę w lobby.
Dobra, będzie. O Boże, jak wy o tym powiedzieliście, to mnie to czeka teraz.
No.
Aj, aj, aj. To ja już sobie przy, przygotuję Scyther.
<laughs> Ej, co czytujesz?
Dobra. O Jezu, ole, ole plan! Dobra, gotowe. Jazda.
Scyther.
Sti- Steel.
Tytche. <laughs>
Jest i on, tam mały Diglett u dołu miał być, ale...
Togepi.
Ale ma gacie.
Fajne. A fajny siur, kurwa, tam wystaje.
Nice.
<laughs>
Ej, to jest super! Ale fajne.
Toglet.
O,
Pip. Sweepy.
Pipi.
Regepi.
Ej, to genialne. To Gefi był super pomysł.
Czweal.
<laughs>
Co to za... Ej! Oszo.
Nie wiedziałem, że tak przeczyta, ale chyba częściej będę dodawał. <laughs> Deal. Ej, super!
Scytil.
Ale fajne.
Diglett.
What? Digbok.
Dobry, dobry.
No niezłe.
Dickbok. Ej, genialne. Genialne.
Digbok.
Arbok.
Jakie oczy.
Barbok.
Sherlock.
Skybrock.
Ja zapomniałem napisać.
<laughs> Ma buzi jak postacie z Rage Comicu. Piękne.
Niezłe.
Eee, no to niechaj będzie. O kurde! Maciek myślałem, pewnie to Maciek wybrał, zgaduję, ale myślałem o tym. Czy ja chcę go tak skrzywdzić? Chcę go tak skrzywdzić.
Dobra. Matko jedyna, który taki dowcipny?
Ktoś wybrał dwie takie same te?
Oho.
A mogło tak się zdarzyć?
Okej.
Narysuj inaczej po prostu.
No trudno. <laughs>
Smerfelebele, ale to jest tragiczne, jak wy to zobaczycie.
Ja jestem w chuj zadowolony ze swojego T B H. Naprawdę jestem zadowolony.
Mówisz?
Pierwszy raz.
Dobra, niech będzie, niech się dzieje. Dobra, gotowe. O kurde, dobra, już wiem, które było podwójne. To moje jest podwójne. Niechaj będzie taki. O, nazwa. Let's go.
Poliwag.
Wagrizard.
Wagi-, Waginozar.
Wa <laughs> Poli poli.
Dojebany.
Ledyba.
Tradyba. Czardyba.
Trapinch.
Ja przepraszam, Maciek.
Fajny. Podoba mi się ta gwiazdka wokół ładna.
Lady Pinch. Wy zobaczycie jeszcze Poliwaga połączonego z Charizardem, to będzie dopiero plemnior.
<laughs> No, i co?
Poliwag.
Tutaj ze swojego ja jestem zadowolony. O kurde.
Nice.
Spoko.
Ale ma łapy u dołu wie wielkie.
Ale ma nogi, kurde. No, no, ćwiczy nogi na siłowni.
Marcin.
<laughs>
Poliwag wak.
Twój, ten Ruszel, twój zjadł drugiego Poliwaga w dół, a mój w bok.
Podyba. W bok. No dobra, dobra.
O, tu, tu to dopiero będzie, się spodziewam.
Charizard.
Okej.
Mi się już tak nie chciało na końcu, mój będzie tak gówniany.
O, fajne.
To słodkie.
Okay. Lady Zard.
O kurwa, Maciej, się popisałeś.
Mówię, nie chciało mi się już.
To ten, główny bohater filmu Piorun?
<laughs> Dobra, tyle dla mnie na razie.
Ja też chyba będę już tyle, no.
No.